Za wysoko tu trochę. It's hop. I hop. Oh yeah. Ja to umiem. Leci moją bestio, kurwa, leci. Użyję kierunkowskazów nawet, mimo tu nikogo, kurwa, nie ma. Witajcie, witajcie w nowym odcinku, dokładnie w nowym roku, 24 roku, mamy 2024, a powiem wam, że go zapowiadam very good. Ale mniejsza. Witam was na serwerze ProjektRPG. Pewnie już jest wam ten serwer bardzo znany, bo jest dość, no, jeden z wyższych serwerów, jeden z sfer i można powiedzieć, że lepiej mi się tu o wiele gra, choć tu jest tak trochę dednie i czasami niektórzy gracze mają kija w dupie, ale no to co się poradzi, no takie życie, nie? Na tym są wychowani, ja już niestety się odzwyczaiłem posiadania kija w dupie, więc po prostu sobie zagramy na takim serwerze i będę się starał tutaj robić jakieś ciekawe odcinki niż Santori. Bo Santori, no, wypowiem się na temat tego serwera. Powiem tak, fajnie mi się tam gra, tylko po jakimś czasie po prostu już mnie osobiście czasami nastawienie co niektórych graczy na tamtejszą rozgrywkę, bo naprawdę, no po prostu tam się robi dednie i po prostu nie chce się, no po prostu się nie chce. Jak powiedzmy bynajmniej ponad 50 graczy, to tam ma tak po prostu się pulta o nic, bo po prostu jest tu ich wina, ale nie ma być to twoja wina. No to sorry, po prostu mi się odechciewa. Pultają się o to, że nie wiem, nad ciebie specjalnie żebyś, kurwa, nie wiem, stracił robotę, no to jest po prostu dla mnie chamskie i kurwa, kolejny się znalazł. Dawca. Oczywiście nie mam na zamiaru obrazić Santori czy coś w tym deseń, bo mi tu, jak mówię, ten serwer to jest taki, no po prostu, no można se grać, ale no, tak po jakimś czasie się odechciewa po prostu. Se dolejemy tu trochę wachy, dokładnie do pełna, bo aktualnie benzyna tutaj jest tańsza niż u nas w Polsce. Jak mamy liczyć na PLN-y, to są dolary, ale to no i chuj, nie zapłaciłem, zapomniałem, że to trzeba płacić. Ale mniejsza, no po prostu sobie będziemy tutaj grywali i będę się starał robić jakieś ciekawe odcinki, nie wiem, po prostu będę zaczepiał graczy o tak o, tylko pierw wiecie, w ogóle historia projektu to jest taka, że mam tu jeszcze jedno konto, na którym no niestety albo ktoś mi się włamał, albo ja osobiście zapomniałem hasła. Próbowałem odzyskać te konto, tylko te konto nie było zweryfikowane z forum w jakikolwiek sposób, więc po prostu te konto straciłem. Starałem się po prostu odzyskać te konto, no, za pomocą jakichś tam dowodów, które tam miałem, no jakieś stare screeny posiadałem, I nie tylko, ale no niestety wyszło to tak, że no niestety się nie da tego odzyskać, mimo że mogę to sprawdzić na przykład po serialu konta czy rejestrowania, bo tak naprawdę te konto jest zarejestrowane na ten sam serial, co teraz mam, <laughs> więc no to tak trochę. No dobra, ja rozumiem, że administracja się jakby trochę, nie wiem, czy się obawia, czy nie chce mieć komplikacji, że oddali konto komuś, co nie powinien, a w rzeczywistości, no wiecie, o co chodzi, no po prostu ja to rozumiem, więc już wolałem, zamiast się bawić w bezsensowną dyskusję, o tak to ujmę, to już wolałem po prostu sobie stworzyć nowe konto i jakby zacząć wszystko od nowa, bo na tamtym koncie to tak szczerze, chyba miałem odłożone tylko 130 tysięcy, a w samochodach może miałem niecałe 200, to tak bynajmniej na stare czasy, teraz to może być trochę więcej warte. Ale no po prostu już mówię, to jest nauczka dla mnie i tyle. I co tam mogę powiedzieć? No tam też trochę miałem już trochę ogarnięte, tutaj mam tylko ten jeden samochód i może raptem 32 tysiące w bankomacie, ale to takie zarobione, wiecie, tak po prostu jak mi się chciało, to sobie to robiłem, a tak głównie sobie jeździłem bez celu. I właśnie teraz jeżdżę bez celu, a mam dwie misje wam do przekazania, ale jedna misja to jest wbić reputację za pomocą znajdziek. Mapy wam udostępnię w internecie, którą znalazłem na forum. To jest taka <laughs> ciekawostka. Okazuje się, że w tych hangarach tutaj obok są te właśnie dwie znajdźki, które muszę znaleźć, bo ogólnie mam mapę znajdźek kasy i znajdźki reputacji. Oczywiście nie wszystkie mogą się zgadzać, bo tam niektóre mogły być zmienione, czy po prostu ktoś co tyle ile znalazł, to po prostu oznaczył. No dzięki tej osobie bardzo dziękuję, bo mi się osobiście by nie chciał tego szukać i nawet nie wiedziałem, że te znajdźki głównie są pochowane na przykład reputacji, o właśnie, w Las Venturas i niektóre obrzeża, a reszta znajdziek to jest pochowana gdzieś w okolicy, znajdziek bynajmniej kasy w Los Santos i San Fierro i okolice, a tak po prostu jak chodzi o reputację są tylko w tych właśnie lokacjach. I właśnie sobie polecimy tutaj dalej. Jeśli będzie tak dalej fajnie szło, o, fotoradar. Nie, nie chcę, wiecie co, nie chcę mieć mandatów. Zaraz się przekonamy po prostu. O właśnie, no i można powiedzieć, że wykrakałem. O tak tu ujmę i hyc, kolejna znajdźka. 4 reputacji, dzięki temu <laughs> szybciej sobie wbiję te 700 czy 600 do jakiejś pracy, bo już naprawdę mi się nie chce na magazynie pracować. Czy po prostu typu wędkarz albo jako, czekaj, jak to się nazywa? A, grzybiarz, no tak. Więc ja idę poszukać dalej, a zaraz mi się przypomni, jaką miałem dla was misję do przygotowania, do powiedzenia, dwie misje.
Powiem, że na razie mapka mnie nie oszukała, bynajmniej przy 5 znajdźkach, więc mi się wydaje, że ona jest po prostu dość legitna. Czekaj, tak sobie kawkę siorbnę. Ja jak ciepła kawa. Kurwa. Jeśli można by było, to bym pił kawę dosłownie 24 na dobę, bo kocham kawę. I love it coffee, my friend. Co chciałem powiedzieć? A no tak, chciałem powiedzieć wam, zapowiedzieć wam projekt Volvo. To już chyba mówiłem w jakichś starych filmach, które chyba kiedyś dałem jako niepubliczne jednak. Po prostu zrezygnowałem, ale znowu to zapowiadam. Bo chcę odpisać swoje Volvo, stare S60 z 2000 roku. No tak, jak ktoś powie, byś płacił dużo za ubezpieczenie. Wiem, już mam, no już ostatnio się przekonałem. Tylko że po prostu chodzi o to, że mam taki projekcik, tutaj może wam się wyświetli na ekranie, co chcę z tym samochodem zrobić. No to po prostu to jest taka zabawa w tunera wizualnego, o tak to ujmę. Tylko wiecie co, będę musiał naprawić <laughs> pewną usterkę, która mnie osobiście w desce rozdzielczej, przepraszam. Nawet mam nagrane krótkie filmiki, które nagrywałem na Snapa, ale tak przy okazji sobie zapisałem, więc brawo dla mnie, o tak to ujmę. Tylko wiecie co, ja sobie zobaczę kolejną znajdźkę, gdzie kurwa where ona jest. Tu już odhaczyłem, jedziemy tu, tu i tu, dobra. Jakoś może zapamiętam. Po prostu jak to mogę ująć, no bo któraś mi z cewek po prostu padła i wiadomo, ja już nie chciałem się bawić w bezsensowne, można powiedzieć, że komputery, nie komputery, bo powiem tak, wymienić sobie sam wymienię, a jak będę chciał jechać zdiagnozować, która to cewka dokładnie, to bym, no co, złotowa mi się oczywiście odpala, no to jest kurwa oczywiste. I tutaj nie wjadę, bo zapomniałem, że projekt zakazuje skracania, więc gdzieś muszę. No to stwierdziłem, że po prostu wszystkie po kolei <laughs> będę wyjmował i papasy zamieniał między sobą. Ale na początku zostały wymienione świece. Kurwa, zamknij się tam. Wracając do świec, po prostu no cebula mnie zabolała i po prostu no, nie chciałem płacić nawet tych 5 dych czy 3 dychy za podpięcie komputera, co tak naprawdę mógłbym sam się dowiedzieć, tylko więcej dla mnie roboty, bo po prostu przekładanie z miejsca na miejsce i kupno jakiejś tam używki, jakieś tam na złomowisku po prostu zdawcy. Złomowisko, które mnie nie lubi, bardzo mnie nie lubi za poprzedni rok. Alternator, nice. No to po prostu kurwa, i znowu zapomniałem wątku.
Po prostu i te zostały świece wymienione. Tak przy okazji, bo jakaś inna mądrzejsza osoba się znalazła, że to świece, okazuje się, że to kurwa nie świece i co jest najśmieszniejsze, świece od samego chyba praktycznie samej fabryki jeszcze wyjechały, bo tam były dosłownie autentyczne numery po prostu marki Volvo, tam było nawet napisane Volvo kurwa jeszcze. A to co ja wiem, takie świece to są po prostu w oryginale niż... No i to był Bosch, ogólnie to były z Boscha, ale też była jeszcze dopiska Volvo, czyli same oryginał z fabryki. Uff, jak ciężko powiedzieć. No i sam nawet się zdziwiłem, bo ten samochód ma nawalone 300 tysięcy kilometrów, więc no ogólnie w tym roku zostało to wbite, dosłownie dzień po nowym roku. Zostało wbite po prostu 300 tysięcy. Teraz jest chyba 300 tysięcy 300, jeśli się nie mylę. I cały czas nabijam te kilometry, żeby nie było. Ja w tym to nawet przez półtora roku nie wymieniłem oleju, bo mi się kurwa po prostu nie chciało się babrać w brudne roboty, ale będę musiał to zrobić w końcu, bo wiadomo, no, tym zdrowszy olej, tym zdrowszy samochód, tym lepiej, nie? Więc będę musiał to w końcu porobić, więc do tego Project Volvo to po prostu też zrobimy z tego odcinek i będzie osoba towarzysząca do tego, która będzie mnie nagrywała, może się tam przywita z wami, może, jeszcze o to tą osobę zapytam, bo tak, czy lubię być na kamerach? Nie. Czy ja lubię być na kamerach? Też nie. I chyba tyle miałem do wspomnienia w tym materiale, chodzi o Project Volvo, tak żeby wam, no mówię, powiedziałem wam mniej więcej w skrócie, bo nawet mi się nie chce tego jakiegoś wątku mega rozwijać, bo po prostu będziecie widzieli, o co chodzi i będzie pokój oglądać to resztę odcinków, ale jeszcze projekt właśnie, projekt o nazwie ProjektRPG. Będę tutaj tworzył filmy dotyczące jakichś tam akcji RP. Postaram się bynajmniej, bo to co ja pamiętam bynajmniej jakby z początków serwera tutaj frakcji nie były jakieś mega chętne, może się teraz to zmieniło. Bardziej mi chodzi o typu SAPD, ale no to może teraz są bardziej chętniejsi o takie rzeczy. Zobaczymy, zobaczymy. I postaram się robić jakieś pościgi RP z dodatkiem wypadku czy cokolwiek, czyli tak trochę swobody i też tak trochę jakby wątku po prostu filmowego. Postaram się, ale to tak wiadomo, o co chodzi, nie? I chyba tyle chciałem powiedzieć. I będzie oczywiście projekt Clover. W tym też nabijemy 300 tysięcy, bo czemu by nie? Po prostu będę tym autem jeździł, jeździł, aż nabiję te 300 tysięcy. To będzie tak a la Volvo, tylko w postaci Clovera w GTA San Andreas. I to tyle chciałem powiedzieć. Aktualnie nic w nim nie ma oprócz silnika 2.3 w dieslu. Kurwa, trzeba to zmienić na benzyniaka. Halo, bądźmy prawilni, jaki diesel, jebać diesla.
I to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Jak mi się coś przypomni, to dam wstawkę po prostu tekstową, a jak będzie mi się chciało, bo ostatnio bawiłem się nowym programem do montażu, który uważam, że sobie lepszy niż Vegas Pro, ale to mniejsza z tym. To się nim pobawię i zobaczę, jak tutaj mi będzie montaż po prostu, czy będzie bardziej ułatwiony, mimo że sterowanie. Bardziej klawiszologia, czy po prostu używanie skrótów klawiszowych odnośnie montażu jest trochę denna i trochę do dupy, ale da się przeżyć i chyba znajdźka jest tu u góry, więc idę robić parkour, parkour, a ja się z wami żegnam. Życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku i żeby wam po prostu, jak to się nazywało, żeby wszystko dobrze wam szło w tym właśnie roku niż mi, że wszystko na odwrót. No, po prostu mam dużo komplikacji w tym roku na same dzień dobry, a myślałem, że fajnie go rozpocząłem. To tyle, trzymajcie się ciepło i oczywiście wzajemnością was nienawidzę, jak ktoś mnie nie lubi. Nara.